Nazywam się Karol Łada, jestem trenerem w Legia Fight Club dyscypliny kickboxing. Prowadzę treningi dla młodzieży oraz dorosłych. Wychowałem się generalnie w takim miejscu, w takim środowisku, że do wielu takich rzeczy związanych czy ze sportem, czy w ogóle z zainteresowaniami ciągnęło bardziej podwórko, ciągnęli znajomi. Tak właśnie trafiłem na salę wówczas klubu Prakong, zresztą niedaleko mojego miejsca zamieszkania na warszawskim Grochowie. Sport dał mi przede wszystkim przygodę. Fantastyczną przygodę, jeżeli chodzi w ogóle o zobaczenia miejsc, których bym pewnie nigdy nie zobaczył, gdybym nie jeździł na zawody, do poznania ludzi, wspaniałych ludzi. Dzięki temu, że trafiłem na salę, także poznałem swoją żonę. Zawodniczo uprawiałem tak samo dyscyplinę kickboxing, Muay Thai startowałem zarówno w walkach amatorskich i zawodowych.
Karol Łada! Nieprzelotna znajomość, a sprawdzona mocna przyjaźń. Przez większość życia szlifowana na ulicach. Ja z tobą, ty ze mną, bez słów, czysto kwita. Sztywna ekipa JLB, gra muzyka. Jedno zjednoczenie, które noszę w sercu. Lojalność, święta przyjaźń i wartość. Braterstwo to zwycięstwo, jak ma za sobą brata. Na koniec świata mogę pójść, żadna strata.
Od samego początku reprezentowałem klub Garuda w Warszawie i od momentu zakończenia przygody z walkami zawodowymi podczas Grande Pro w 2016 roku już tak na stałe zająłem się prowadzeniem zajęć. Czyli nie planowałem tego, że ta walka na Grandzie Pro w 2016 roku będzie ostatnią, ale kiedyś sobie obiecałem, że w momencie, kiedy pojawi się dziecko w naszym życiu, tak, zakończę przygodę z ringiem. Jeżeli przede wszystkim pracujemy jako instruktorzy, jako trenerzy, pracujemy tak samo jako wychowawcy. Jeżeli my nie będziemy chcieli przekazać im jakichś już wartości, przede wszystkim, które my uważamy za słuszne, no to to wszystko się rozmyje, tak? Więc przede wszystkim musimy pilnować siebie, pilnować i zwracać uwagę na to, co chcemy przekazać, czy faktycznie to, co robimy, jest moralne, czy nie wciskamy ludziom kitu, czy nie robimy im krzywdy naszym brakiem umiejętności, czy brakiem zaangażowania, czy niedostatkami wiedzy. Także myślę, że bohaterem może nie, ale wzorcami powinniśmy być i jeżeli łapie się na to hasło i choćby jedna osoba zostanie kiedyś przeze mnie w jakiś sposób wyprostowana, to uważam się, że spełniłem tą rolę. Jeżeli miałbym wskazywać swoją supermoc, to jest chyba wytrwałość i cierpliwość. Ale mówimy tutaj jakby o systematyczności pracy i wyznaczeniu jakichś celów, dążeniu do tych celów. Trzeba, ja wiem, że osiągnięcie czegoś wymaga po prostu czasu. No, czas niestety, ale nie działa na naszą korzyść, nie możemy nad nim panować, ale musimy się przygotować do tego, że on jest nieodzowną częścią naszego życia i bez czasu tutaj nic nie zrobimy, on wszystko zweryfikuje.